Cześć, jestem Kacper, od 2018 roku startuję w rajdach i rally sprintach. Dzisiaj razem z Automobil Klubem Karkonosze przygotowaliśmy dla Was poradnik, jak pojechać mój pierwszy KJS. Przejdziemy przez kilka punktów, o które możecie zadbać. W opisie podamy momenty, w którym każdy się zaczyna, tak żebyście mogli łatwo do nich wrócić. Opowiemy o najważniejszych punktach, jak do KJS-u się przygotować, co zrobić, kiedy dojedziecie na miejsce i co robić w trakcie trwania zawodów. Także zapraszamy serdecznie do oglądania. Zacznijmy od przygotowania samochodu. Oczywiście mój samochód, który stoi za mną, jest absolutnie przygotowany do rajdów, natomiast na KJS-ie jak najbardziej można jeździć samochodem absolutnie seryjnym, bez żadnych klatek bezpieczeństwa czy jakichkolwiek sportowych części. Może być to 100% seryjny samochód, co w jakimś sensie jest nawet plusem, ponieważ zagwarantuje Wam to bezproblemowe przejście badania technicznego. Przed każdym KJS-em odbywa się badanie techniczne, które ma za zadanie zbadać mniej więcej te same aspekty jak coroczne badanie kontrolne na stacjach kontroli pojazdów i mniej więcej tak możecie do tego badania podejść. Czyli powinniście mieć sprawne oświetlenie, posiadać w samochodzie gaśnicę oraz trójkąt ostrzegawczy oraz ogólnie sprawny samochód. Dodatkowo nie powinny w samochodzie znajdować się luźne przedmioty, ponieważ podczas trochę takiej szybszej, ostrzejszej jazdy mogą one nawet zrobić krzywdę. Także wszystkie tego typu przedmioty albo schować do schowka lub całkowicie usunąć z samochodu. Takie badanie nie zastępuje tego badania corocznego, także samochód, który przyjeżdża na taki KJS, musi mieć aktualne badanie techniczne oraz ubezpieczenie OC. Następny punkt to przygotowanie załogi. Załoga składa się z dwóch osób, kierowca oraz pilot. Kierowca musi mieć 18 lat i ważne prawo jazdy. Pilot może być 17-letni. Przez cały czas trwania KJS-a obie osoby muszą być w samochodzie i nie może być tych osób więcej. Dodatkowo oczywiście muszą być zapięte pasy bezpieczeństwa zarówno podczas poruszania się po drogach publicznych, jak i zamkniętych odcinkach. Każda z osób musi mieć kask założony. Ja tutaj mam przygotowany taki wstępny, podstawowy kask motorsportowy, natomiast może być to również kask motocyklowy na poziomie właśnie KJS-ów. Z rzeczy, które oprócz kasku powinno się mieć, polecam długopis, tak żeby można było w książce drogowej zaznaczać jakieś dodatkowe notatki, czy ewentualnie zmiany, które wyjdą w dniu rajdu. Mamy sprawny samochód, mamy sprawną załogę, dojechaliśmy w dniu KJS-u na park maszyn, na punkt zbiórki. Co powinniśmy zrobić teraz? Pierwsza rzecz to udać się na tak zwany odbiór administracyjny. Przy regulaminie zazwyczaj będzie podane, gdzie znajduje się biuro zawodów. Tam należy podejść z wszystkimi dokumentami do samochodu, ewentualnym potwierdzeniem zapisów i tam zapisać się faktycznie już w dniu rajdu do startu. Dostaniemy wtedy naklejki startowe, dostaniemy kartę drogową oraz możliwe parę gadżetów. Przy odbiorze dostaniemy również informacje, gdzie takie naklejki należy umieścić oraz w książce drogowej opisy wszystkich odcinków i tras dojazdowych pomiędzy nimi.
Po odbiorze administracyjnym kierujemy się na właśnie badanie techniczne, gdzie zostanie zbadany wcześniej przeze mnie wspomniany stan samochodu. Kiedy dostaniemy zielone światło, wszystko jest ok, możemy ruszyć na zapoznanie z trasą. Zapoznanie odbywa się w cudzysłowie powoli, zgodnie z przepisami ruchu drogowego. Jedziemy trasami dojazdowymi wyznaczonymi właśnie w karcie drogowej. Przejeżdżamy odcinki jednocześnie potencjalnie właśnie nanosząc notatki. Nie mamy limitu, ile razy możemy taki odcinek pojechać. Możemy zapoznać się z trasą dojazdu, ten odcinek przejechać na przykład dwa razy, najpierw nanieść notatki, a potem je przetestować. Tym samym też trochę lepiej zapamiętać trasę odcinka, a następnie wjechać na drugą trasę dojazdową i przejechać na odcinek dalej. Przy czym, tak jak nie mamy limitu na to, ile razy możemy taki odcinek przejechać, tak całe zapoznanie jest ograniczone czasowo. Z reguły jest to godzina, półtorej, także ważne jest, żeby zapoznać się z godziną zakończenia zapoznania i przed tą godziną już być z powrotem w parku maszyn. Na zapoznaniu może też brakować niektórych elementów, także uważnie czytajcie książkę drogową, ponieważ tam mogą być zaznaczone szykany, których jeszcze nie ma, ponieważ ten odcinek może jeszcze nie być zamknięty właśnie dla ruchu drogowego. Zazwyczaj jest ona opisana zarówno w książce drogowej, jak i często znajdują się tabliczki obok drogi lub ślady namalowane sprayem na asfalcie, tam gdzie te szykany powinny być. Jesteśmy po zapoznaniu z trasą, jesteśmy z powrotem w parku maszyn, zaczynamy zawody. Pierwszym elementem jest odprawa zawodników. Jest ona obowiązkowa i tam są przekazywane najważniejsze informacje o nadchodzącym dniu. To jest moment, w którym możemy się dowiedzieć o ewentualnych zmianach na trasie. Po odprawie zaczynamy już tak zwane przejazdy liczone. Cały rajd odbywa się według książki drogowej. Książkę drogową możemy podzielić na dwa takie główne rozdziały. Jeden rozdział to jest właśnie trasa dojazdowa, drugi dział to jest trasa samego odcinka. Trasa dojazdowa opiera się o tabelkę, na której macie rozpisane wszystkie skręty, znaki charakterystyczne, skrzyżowania oraz odległości pomiędzy nimi. Łatwą referencją w takim seryjnym samochodzie jest ten tak zwany dzienny przebieg, dzięki któremu możemy łatwo określić, w którym miejscu jesteśmy. W tym momencie pilot ma za zadanie pilnować właśnie tych wszystkich znaków, skrzyżowań, tak żeby nas poprowadzić właśnie tą wyznaczoną trasą na start pierwszego odcinka. Następnie mamy mapkę odcinka. Ona jest zdecydowanie prościej oznaczona. Tutaj mamy kreską wyznaczoną linię, po której mamy jechać. Zaznaczone są tutaj elementy typu szykana czy slalom, na które należy zwrócić uwagę podczas zapoznania. Zadaniem zarówno kierowcy, jak i pilota jest trzymanie się wyznaczonej trasy, nie pomylenie jej i pojechanie całości odcinka dokładnie tak, jak został zaznaczony na tej mapce. Po zjeździe z odcinka przechodzimy z powrotem do rozdziału pod tytułem Droga dojazdowa, gdzie jedziemy albo na następny odcinek, albo już do serwisu. I na tym polega przejazd całej jednej pętli. W trakcie rajdu takich pętli mogą być dwie, trzy lub więcej. Te wszystkie informacje są przekazywane właśnie na odprawie zawodników.
Na odcinkach rajdowych znajdują się również tak zwane PKC, czyli punkty kontroli czasu. Tutaj sytuacja jest troszeczkę skomplikowana, aczkolwiek jak już raz wejdzie się w ten tryb, jest to dosyć łatwe do zrozumienia. Na każdy PKC wjeżdżamy zgodnie z godziną, która została dla nas wyznaczona przez sędziów bądź organizatorów. Na pierwszy PKC, który znajduje się najprawdopodobniej przy wyjeździe z serwisu, wjeżdżamy o godzinie, która została wyznaczona na tak zwanej wirtualnej liście. Załóżmy, że startujemy jako pierwsza załoga i start jest o godzinie 9:00, którą widzimy na zegarze, który jest na zawodach i tymi zegarami zazwyczaj się kierujemy, nie patrzymy na własne zegarki, ewentualnie można zsynchronizować zegarki właśnie z tymi. O 9:00 przekraczamy żółtą tabliczkę, oddajemy kartę sędziemu tam, sędzia wpisuje, że faktycznie pojawiliśmy się o tej i o tej godzinie, punktualnie, dostajemy tą kartę z powrotem, wyjeżdżamy na pierwszą drogę dojazdową. Jedziemy po drodze dojazdowej aż do pierwszego startu i tutaj napotykamy drugi PKC. Napotykamy pierwszą potencjalną przeszkodę. Może zdarzyć się sytuacja, gdzie dojedziemy troszeczkę szybciej niż regulamin przewiduje. Powiedzmy, że mieliśmy 25 minut na przejazd, dojechaliśmy w 23 minuty, czyli jest 9:23. Nie możemy wjechać wtedy na PKC. W czasie dojazdu przewidziane są różne korki, zdarzenia losowe. Jest bardzo możliwe, że dojedziecie troszeczkę wcześniej. Jeżeli tak będzie, nie wjeżdżacie za tabliczkę. Czekacie do tej przewidzianej 9:25. Dopiero kiedy ona wybije na zegarze, który również tam się znajduje, dopiero wtedy możecie wjechać, przekazać kartę sędziemu. Ważna informacja, żeby na tym punkcie kontroli czasu sędzia przyjął od Was kartę, musicie być w samochodzie zapięci w pasach oraz mieć na głowie zapięte kaski. Ewentualnie może być sytuacja w drugą stronę, gdzie dojedziecie powiedzmy w miarę na styk, macie jeszcze czas, natomiast przed Wami ustawia się kolejka. Coś się stało na odcinku, jakiś wypadek, na chwilę trzeba wstrzymać ten czas. W tym momencie pilot może wysiąść z samochodu i wejść na PKC, przekazać tą kartę również o tej 9:25. Po dojeździe na odcinek dostajecie również przewidziany start tego odcinka, ewentualnie jego koniec. Natomiast tym nie musicie się do końca przejmować. Tutaj bardziej się liczy właśnie czas przejazdu, czyli to, dlaczego przyjeżdżamy w ogóle na zawody. Po zjeździe z odcinka zostaje nam wpisany czas, w którym przejechaliśmy ten odcinek oraz godzina dojazdu do następnego punktu kontroli czasu. I sytuacja się powtarza, jedziemy drogą publiczną, zgodnie z przepisami oczywiście, dojeżdżamy do następnego punktu, czekamy na naszą godzinę, jeżeli to możliwe wjeżdżamy na PKC zapięci w kaski i w pasy lub jeżeli tej możliwości nie ma, pilot musi wysiąść i podejść do tego punktu, żeby zgłosić obecność. Ta sytuacja powtarza się aż do zjazdu do serwisu. W serwisie również dostajemy wyznaczony czas na przerwę. Przyjmijmy, że jest to powiedzmy pół godziny, także przez pół godziny mamy czas na serwis, naprawy i w momencie, kiedy to pół godziny mija, musimy znowu stawić się na wyjeździe z serwisu.
Jest jedna dodatkowa możliwość dla trochę bardziej zaawansowanych. Na sam PKC można wjechać minutę wcześniej. To znaczy, powiedzmy, że mamy tą godzinę startową 9:00, możemy na PKC wjechać chwilę wcześniej, 8:59. Natomiast w tym PKC-u, w tej strefie należy siedzieć, nie podawać tej karty, dopóki ta 9:00 na zegarze nie wybije. Wtedy dopiero podajemy kartę. Natomiast jest to bardziej zaawansowany element. Nic się nie stanie, jeżeli do tej 9:00 poczekamy przed tą naszą tablicą. Po przejechaniu wszystkich pętli zakończany jest rajd. Na ostatnim serwisie oddajecie kartę drogową i już nie dostajecie jej z powrotem. Swoje wyniki zazwyczaj możecie sprawdzić na stronie internetowej, zarówno w trakcie trwania rajdu, jak i po nim. Ważna informacja jest taka, że te wyniki są tak zwanymi prowizorycznymi wynikami, czyli są to wyniki z waszych przejazdów, natomiast mogą zostać doliczone tutaj jeszcze kary. Jeżeli na przykład potrąciliście pachołek, powinniście dostać za to kary, a tej kary jeszcze nie macie, ta kara może zostać jeszcze Wam dopisana nawet na koniec dnia. Końcowe wyniki są podawane chwilę po zakończeniu zawodów, czyli po tym, jak ostatnia załoga dojedzie już do mety. Te kary są wtedy zbierane, sumowane, wpisywane i wystawiane na ogólnodostępnej liście. Możecie na spokojnie zjechać do parku maszyn, spakować się, poczekać na rozdanie pucharów, do czego serdecznie zachęcam, niezależnie czy ten puchar wygraliście, czy nie, tak żeby móc dopingować kolegów w oczekiwaniu na wyniki, trochę zawiązać znajomości i wesprzeć znajomych z klubu i z zawodów. Także to są podstawy, jak pojechać mój pierwszy KJS. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, pytajcie w komentarzach, postaram się na bieżąco na te pytania odpowiedzieć. Zachęcam również do odwiedzenia strony Automobil Klubu Karkonosze lub jeżeli jesteście z dalszych regionów Polski, zapraszam na moją stronę kalendarzmotoryzacyjny.pl, na której możecie znaleźć lokalne imprezy typu KJS-y czy wyższej ligi rajdy, jeżeli chcecie pooglądać i zapoznać się z tego typu sportem. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, trzymajcie się i na razie.